Cyfrowy Polsat ma już 10 lat. Jesteśmy największą w Polsce i czwartą co do wielkości w Europie satelitarną platformą cyfrową. Nasi klienci mają dostęp do 74 polskojęzycznych kanałów sportowych, muzycznych, rozrywkowych, informacyjnych, edukacyjnych i filmowych, 9 wiodących polskich kanałów radiowych oraz do ponad 500 niekodowanych kanałów telewizyjnych. W 2008 roku wprowadziliśmy nową usługę – rodzinną telefonię komórkową, oszczędną i prostą formę kontaktu z najbliższymi. Nasze usługi oferuje 27 dystrybutorów, którzy współpracują z siecią blisko 1300 autoryzowanych punktów sprzedaży dostępnych na terenie całej Polski. Posiadamy własną fabrykę dekoderów, której moc produkcyjna wynosi około 90 tysięcy dekoderów miesięcznie. Jesteśmy pierwszym operatorem telewizji satelitarnej, który zaoferował dekoder z twardym dyskiem DVR. Dzięki odważnym i trafnym decyzjom zarządu dotyczącym inwestycji w nowoczesną technologię, szczycimy się dziś centrum nadawczym należącym do największych w Polsce i najnowocześniejszych w Europie. Nasze centrum obsługi klienta to ponad 850 konsultantów, którzy w 2008 roku przeprowadzili blisko 6 milionów rozmów telefonicznych. Efektem wspólnej pracy jest stały wzrost liczby abonentów, poprawa wyników finansowych oraz szereg prestiżowych nagród i wyróżnień przyznawanych spółce przez środowisko opiniotwórcze. To wszystko świadczy o skuteczności przyjętej przez nas strategii. Pomimo silnej konkurencji oraz trudnej sytuacji rynkowej na świecie, rozwijamy się zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Każdy kolejny rok kończymy sukcesem, dzięki czemu po 10 latach funkcjonowania na rynku staliśmy się niekwestionowanym liderem w branży. Cyfrowy Polsat. Świat najlepszych telewizji.